Witajcie, moi drodzy, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają i tak, kolejne buty Pumy na moim kanale. Wiem, fani tego kanału już się jarają i wiem, jeśli jesteś tu nowy, to przede wszystkim zostaw suba, zostaw lajka i zastanawiasz się, co tu robią buty Pumy. One mi w ogóle mają buty do koszykówki? Tak, moi drodzy, mają buty do koszykówki i to dobre buty, nawet bardzo dobre buty. A tutaj, no takie generyczne pudełko, pudełko jest akurat brzydkie. Jeśli chcecie ładne pudełka, to zapraszam do Pum MB01, macie ich tutaj pełno na kanale. Tutaj mamy Pumy TRC. Blazer Courty, no nic nadzwyczajnego. Dla wszystkich, którzy nie wiedzą, jak dobierać size'y, linijka z tyłu bardzo pomaga. Otwieramy. Buciki mam dzięki super uprzejmości kolegi z Discorda. Bardzo dziękuję za te buciki. Przemiły człowiek. Ludzie musieli je kupować po 400-500 zł, a on je wyrwał, nie wiem, za 200 chyba. I cóż, buciki w całym pomarańczowym CW, czyli CW, które mi się mega podobało. Ostatnio jestem mega fanem jednolitych CW. Naprawdę, nie wiem, co mi się dzieje. Kiedyś musiały być pstrokate i tak dalej, a teraz takie jednolite bardzo mi siedzą, bardzo mi siedzą. Tutaj mamy pomarańczowy look. Ogólnie podobno te buty są lepsze od Pum Court Riderów dwójek, które urosły już do miana legendy, że to najlepsze buty outdoorowe, a to zależy oczywiście, nie ma butów idealnych dla każdego. Te tutaj są naprawdę ciekawym butem. Przede wszystkim pierwsze, co rzuca mi się w oczy, bardziej w ręce, to przemięciutka cholewka. Przemięciutka, nie ma papieru w butach, ani w jednym, ani w drugim, co jest zaskakujące. Cholewka jest bardzo miękka, bardzo będzie przewiewna, tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o język, też bardzo miękki. Poduszki w środku, cholewki, takie mech, znaczy mech, to są poduszki te same, co były w Pumach All Pro. Osobiście powiem Wam jedno, co mnie wkurza w Pumie, te ich nazwy są takie miałkie, nic nie mówiące. Ja lubię w butach Nike to, że większość ich butów to buty sygnowane danych zawodników. Ja wiem, że Puma ma mało zawodników i mają tego LaMelo Balla. Okej, fajnie. Dawajcie mu buty, dawajcie mu i dają.
Przydałby im się ktoś jeszcze, żeby mieli chociaż ze dwie sygnowane linie, żeby było wiadomo, o co chodzi. A tutaj TRC, tam jakieś hardwoody, tu coś tam. No i tak dla mnie nie do końca. Wiadomo, o co chodzi. Jeśli chodzi o podeszwę wewnętrzną, no oczywiście pianka EVA, no jak to często w Pumach, nic nadzwyczajnego, podobno ich jakaś mega wzmacniana super pianka. Z amortyzacją w Pumach jest to, że albo ją lubisz, albo ją nie lubisz, szczerze powiedziawszy. Ja osobiście ją lubię, na przykład wiem, że Paprot bardzo ją lubi, pozdro, on tam w niej skacze, on w Pumach MB01 skacze, tych szaro-pomarańczowych, nie pamiętam, jak to się CW nazywa. Tutaj na pewno jest inna podeszwa. Podeszwa jest, wydaje mi się, bardziej miękka. Nie wiem, czy te buty będą dobre na outdoor, czy lepiej by się nie sprawdzały na hali. Szczerze powiem, czy nie jest za mięciutka ta guma, ale to wszystko jeszcze sprawdzę, oczywiście użytkowo, i wtedy Wam powiem w recenzji butów, tych oczywiście, jak to wygląda. Tutaj no ta guma niby tak, niby nie. Nie mam pojęcia, szczerze Wam powiem, co tu powiedzieć o niej. Tu mamy oczywiście jakieś dziureczki. Ja osobiście nie lubię dziur w podeszwie. Dla mnie jest to głupi zabieg, nie lubię tego, mnie to drażni. Zawsze mam wrażenie, że mi tu but pęknie i to jest duży minusik. I jeszcze, że Wam powiem, chyba czas zważyć tego buta, bo jestem ciekaw, ile waży. Buty Pumy są zazwyczaj dość ciężkie. Jak będzie tutaj? Kurczę, jestem naprawdę mega ciekaw, więc zapraszam wagę łucznik. Czas położyć buta. 386 gram. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, moi drodzy. 386. Zważmy jeszcze lewego, tak dla beki. 386 gram lżejszy. Względem Pum MB01 jest prawie 100 gram różnicy. No tam było 378 dokładnie, bo powiedziałem 300 chyba 70 na odcinku, bo już zaokrągliłem mi to w dół. Ale tam było chyba 378, do 478 dokładnie, to jest 480. Genesis Immortality z butów, które ostatnio były, to były 360, więc tym zdecydowanie bliżej do Genesisów Immortality. Dodatkowo cholewka też przewiewna bardzo, więc wydaje się, że buty skierowane raczej na outdoor. A ja nie jestem pewien, czy ta podeszwa jest skierowana na outdoor i to Wam powiem, moi drodzy, że jest największy mankament, jaki mam do tych butów, bo myślę, że może to być zabójcze.
Ogólnie buty mi się podobają. Wy to oglądacie później, ale ja to nagrywam dzień przed turniejem one on one. Buty nie grają, tournament. Mam nadzieję, że go wygrałem i wstępnie myślę, że zagram w tych butach. Czy zagrałem, to możecie zobaczyć na filmie, który już jest na kanale albo jeszcze nie jest. Nie mam pojęcia, kiedy dodam ten film. Z mojej strony to już wszystko. Kolejne pumy na kanale. Mam nadzieję, że zaczniecie kupować buty tak jak ja, bo są dobre, a nie dlatego, że mają swoosha na sobie. Do zobaczenia w najbliższym odcinku. Nara!